Yeah, Comfort, Gdynia pilot.
Gdynia pilot. Comfort, good morning. Over.
Yeah, good morning, sir. I'm listening to you. Go ahead.
The Muska Agencia told us to call you at 12 o'clock, because we go in this afternoon at 3 o'clock. Can you give some information, please?
Yeah, Captain, pilot come to you today afternoon about 2 o'clock. About 2 o'clock, after 2 hours. Maybe between 2 and 3 o'clock.
Yes, after 2 hours, it's at 2 o'clock. We are ready for you then. Thank you, over and out.
Okay, Captain, thank you. Please stand by channel 12.
Stand by, Channel 12. Thanks.
Thank you, good watch.
Yeah, good morning, sir. Would you tell me today our ship went for shifting berths? Over.
Captain, your ship has engine or not? With engine or not engine?
Yeah, my engine is ready, is ready.
Okay, pilot and two tugboats come to you at 1 o'clock.
Where will we go for waiting berths? To Blackwater or outer Lows, please, over.
No, to breakwater, to breakwater.
Okay, thank you. Bye bye.
Thank you, bye, sir. Chińczyk, on tak mówi, panie.
Вермишев, скоро загуглим.
A kto это говорит? 750 лет города Горки, да?
Совершенно верно.
Вот так, я думаю, что 2-3 часа местного времени после обеда Вернишев будет кончать, после его будем вас заводить.
Ясно, понял. Thank you.
Вы тоже дежурите на 12-м, да?
Совершенно верно. Здесь 12.
Да, спасибо.
USC Bockenheim.
Yeah, Beckenheim, Gdynia pilot captain. Pilot come to you about after 20 minutes. Pilot is going to you now.
Now, Bayern's coming now. In about 20 minutes we will be arriving at us, over.
Yeah, that's correct, thank you.
Thank you very much.
Franuś, poproszę pilota na Beckenheima. To jest dosyć duży grat, także starszego pilota, proszę.
Dobra, dziękuję. Proszę ciebie, z francuskiego w tej chwili holuje Jakob Margot na indyjskie, a w jego miejsce wprowadzisz statek Beckenheim, który już jest uprzedzony i czeka na ciebie. Prawą burtą stawiasz z wystawaniem około 30 metrów. Z wystawaniem około 30 metrów. Holowniki Herakles, Kronos, ewentualnie jeżeli chcesz trzeci na dopych, to będzie Gepard.
No ta, ale ci Gonera tam kapitan podpisał go.
Tak, to jest wszystko już załatwione i zgoda kapitana tu na wystawanie 30 metrów jest, także w porządku. On ma dosyć duże zanurzenie 36,6, ale woda jest plusowa, także wszystko jest w porządku.
Więc Michał, jest taka sytuacja. Tą barkę wezmą precz, wyrzucą na duńskie. Teraz tak, ten Bockenheim, proszę ciebie, ma iść z francuskiego na miejsce Hallarena na rotterdamskie.
Pilot Rykaczewski, Wydział.
Słucham, mówi Pierkaczewski.
Proszę pana, pan zdaje się już mija nabrzeże Wendy. Przypominam, prawa burta na Śląskim, jak najbliżej Greka. Ma pan w dyspozycji trzeci holownik Gepard. Holowniki są w tej chwili na 68 kanale, także bardzo proszę.
Dziękuję, zrozumiałem, jako drugi od wody, prawą burtą mam do dyspozycji trzy holowniki. Dziękuję, zrozumiałem, już tak idę.
Borsuczku, Wydział, czy wy jesteście w ruchu, czy nie?
Nie, nie, my jesteśmy w remoncie. W Kamiennym Rogu.
No ale ja nie wiem, bo ja tutaj na grafiku mam, ja już powiadomiłem pana Ziółkowskiego, że wychodzicie, ja mam na grafiku was w ruchu. Wy jesteście nadal nawaleni?
Nie, no nie, my mamy ten, świadectwo mamy skończone i w remoncie jesteśmy teraz.
O Maryja, Józef Hollender, no niedobrze. Panie Bronku, składy wydział.
Ja słyszę, ja chciałem panu powiedzieć, że jest wcześnie w ruchu, ale myślę sobie, może się coś zmieniło przy pańskiej obecności.
No ja sądziłem, że bossowie moi są nieomylni, wie pan, jeżeli na grafiku figuruje do ruchu, sądziłem, że już jest po remoncie. Dobra, panie Bronku, dziękuję, w razie czego to czymś innym pomożemy. Dziękuję. Kapitanat wydział, słucham pana.
Czy ten Japończyk przybył już na redzie? Stoi on na redzie?
Tak, stoi.
Dobra, wysyłamy pilota, będziemy wprowadzali na Nabrzeże Śląskie, na Nabrzeże Śląskie.
Tak, wydział usług. A fajnie, dobra, kapitanat. No więc jak tam z tym miejscem dla tego Japończyka Kampora? 220. No skąpo, ale powinien wejść. Dobra, to ja już wysyłam pilota holowniki. Fajno, dziękuję, wprowadzamy. Śląskie, tak? Dobra, dziękuję, cześć. Proszę pana, Piotr Dunin podchodzi na redę, wprowadzimy go na BOP do burty Romera. Niech pan już wychodzi. Proszę pana, właśnie holowniki. W tej chwili mi najwcześniej skończą Herakles i Kronos i te panu dam. Cumowniczka będzie. Oczywiście na BOP lewą, tak jak leci. Proszę pana, to ja panu jeszcze potwierdzę holowniki, jak pan obsadzi, nie? One już w międzyczasie skończą. Dobra, dziękuję. Panie Szymula, słucham pana. Tak? Tak.
P1 do pomostu, bo my tam dobijemy.
B33. Dobra, niech pan poczeka chwileczkę. Niech pan poczeka. Składy wydział. Hartwig się pyta, czy 33 jest od fumigacji już zwolniona.
No jakby był, nie?
Dobra, nie. Panie Szymula jeszcze nie jest zwolniona, proszę pana. Proszę wydział usług.
MP7, MP7, MP6 prosi.
Dzień dobry. No właśnie, sam nie wiem, co się dzieje. Taka piękna pogoda i raptownie zaciągnęło, pada jak choroba. Ach tak. No widzisz, zmiana kierunku wiatru i popatrz się, co zrobiło się od razu. Całe niebo zaciągnęło. No ale mam nadzieję, że to będą przelotne. Sądzę, że to wszystko klapnie.
Kronos, Dunin.
Tak odpowiada Kronos. Troszkę szybciej bym chciał.
Dobra, już idę kursem, także możesz podchodzić.
Okej, dobra. Bosman, to rzucamy zaraz rzutkę. No i poleciała.
Panie Wenta, czy na Magdusie ktoś wyszedł, czy ona może już tam podjeżdżać? Na motorówkę Magdusie ktoś wyszedł, czy... Dobra, bo ja ją mam na radiu. To niech jedzie, a niech Władek tam idzie, tak? Dobra, fajno. Magdusia?
Tak.
Jedź tam do ciebie, cumownik doszlusuje na miejscu, także jedź.
Dobra.
Dobra, dziękuję. I daj mi znać, jak tylko Bieszczady, jak nie Bieszczady, a Uniwersytet Toruński ruszy, daj znać i jak już będziesz zabierał pontony.
Dobra, fajno.
Dobra, i pamiętaj o tym, że tam dźwig 5 na belgijskie idzie.
Jo.
Jo. Kronos, Herakles, Gepard. Kronos, Herakles, Gepard.
Wydział Herakles.
Tak, Herakles, serwusik. Pilot poleciał na redę po pieniny. Wprowadzamy na falochron. Proszę już szykować się i odchodzić. Czy Herakles mnie zrozumiał, wydział?
Tak, zrozumiał.
Dobrze, to proszę potwierdzać dyspozycję. Dobra, dziękuję.
Cześć, Jacuś.
Cześć.
Proszę ciebie, Sommery wychodzi.
Tak.
Po Sommery wprowadzisz Alpilę na szwedzkie.
Tak.
I to by było wszystko, co mam ci do przekazania.
Holowniki tak jak pan napisał.
Tak, służbę w niedzielę miałem wyjątkowo lekką. No to dziękuję.
Dziękuję.
Cześć.